Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Thorhallka Gaming Channel. Testujemy sobie tutaj różne gry i dema. Ja jestem Thorhallka, towarzyszy mi pies Kajtek. A dzisiaj bierzemy na tapetę takie pierwsze spojrzenie na grę REKA. Już Wam mówię, co o grze pisze tutaj wydawca. Rozpocz-, rozpocznij życie wiedźmy, pobieraj nauki u legendarnej Baby Jagi i przemierzaj tajemniczą krainę razem z towarzyszącą ci chatką na kurzej łapce. Rozwijaj magiczne moce, spersonalizuj swój dom, wasz mikstury, pomagaj albo utrudniaj życie okolicznym wieśniakom. Recenzje są bardzo pozytywne. Producentem jest Ember Storm, Ent-, przepraszam, Entertainment, wydawcą Fireshine Games. Pewnie przekręciłam nazwę, więc sobie zobaczmy, cóż to nam tutaj będzie. Gra została nominowana do nagrody najlepszej gry na P C. Ho. Lecimy. Sama jestem ciekawa, bo już miałam dawno na liście życzeń i dzisiaj była akurat na wyprzedaży, więc sobie bierzemy ustawienia. Ja mam nadzieję, że to się dobrze nagrywa, tylko że chyba muzyka jest ciut za głośno, więc my byśmy sobie musieli muzykę przyciszyć. Z tego, co widzę na programie. Zaraz ją sobie przyciszymy. Dobra, okej. Dobra, i sprawdźmy, o co tutaj chodzi. Jeszcze ciutkę do góry. Okej. A, czekajcie, czekajcie, ja tu reguluję to, ale teraz powinno być w porządku. Nasze pierwsze spojrzenie. Rozpocznij. I czytamy sobie. W dawnych czasach magia tkwiła w kośćcu ziemi. Człowiek parał się naturą, a nie maszynami. Szanowano dawne, dawne tradycje i czczono wiedźmy. Czy był to lepszy świat? Być może. Czas jednak pędzi, a jeśli i my za nim nie nadążymy, epoka czarostwa zostanie bezpowrotnie utracona. Czuję, że nadchodzi ktoś, kto jest gotów na takie wyzwania. Ktoś, kto uszanuje przeszłość i wprowadzi nas w przyszłość. Ktoś, kto zaznał trudów i cierpienia. Odbyła daleką podróż, ale stojąca przed nią droga okaże się jeszcze dłuższą. Czy to nasza zguba, czy zbawienie? Tylko czas pokaże. Zacznijmy. Wow, mogę ją sobie ubrać. Ciało, głowa, okej. Mam różne rodzaje twarzy do wyboru. Mi się ta buźka nie za bardzo chyba zmienia. O nie, no tej na pewno nie. Ta jest taka fajna, nie? Ta była taka fajna. Dobra. Ilość piegów, ona gdzieś ma piegi? Nie widzę. A to się jakoś obraca? Obraca się. To jest taka spoko. Jasność piegów.
No dajmy jej trochę piegów. Oczy. Czekajcie. O, możemy sobie kolor oczu dobrać. Jakie tam coś ładnie w tle lata. Nie no, z tym to ona wygląda strasznie. Jasne niebo. Dajmy jasne. Włosy. Mamy różne fryzury. Wow. Możemy sobie fryzurki wybrać. To ja bym chciała coś. Pokaż mi się. Nie no, coś... Taka to nie. Taka też nie. Czekajcie, a to? Nie, to jak stara babcia jakaś wygląda, ta? Też nie. To wiecie co? To chyba te na początku jeszcze były najładniejsze. Taki plecaczek ja będę z tyłu oglądała, tak? Zapewne. To albo ta, albo ta. Pokaż tu. Aha, aha. To z tą, z tą rzecz, z tymi, z tą. Dobra, to weźmy. Dobra, czy tu jest jakiś kolor włosów? A jest kolor włosów, ale tu... Okej. Dobra, zróbmy jej takie ciemne, żebym ja coś widziała. Co to jest te ciepło? Czy to jest... O, w brązie się robi, a jasność włosów? Też. Dobra, zostawmy jej takie brązowe. Brwi ma, brwi nie ruszamy. Ona ma to, tak? Nie, tamte ma. Te miała. Dobra, nie ruszam tego, niech ma. A jest kolor. Nie, dobra, to było dobrze, mi się wydaje. Tego nie dotykamy. Ciało. Tatuaży nie chcemy. A, tu jest chyba grubość. A nie, to jest kolor skóry. Dobra, my chcemy taką całkiem bladą. To jest taka przygarbiona. Tu ewidentnie jest wdowi garb, słuchajcie. Nie, dobra, zostawmy to tak, jak było, to jasne. Nie dotykamy tego. Co to jest? To tatuaży? Nie, nie chcemy tatuaży. Okej. Ubranie. Mamy ubranka do wyboru takie. Plecaczek ma w każdym. Tu nie. Aha, bo to jest płaszcz albo bez płaszcza. Dobra, czekajcie, na razie bez. I tu jest strój. O! Trochę graficznie jakoś tak dziwnie, ale... Nie, nie, nie. Ja bym ją chciała w sukience, tylko nie wiem w której. W tej jaśniejszej. Ładna jest ta sukienka, ładne wzorki ma. Ta też ma ładne. Dobra, tą kieckę jej zostawimy.
Ale damy jej ten płaszcz jakiś, tylko jaki? Tu jest? Nie, taki nie. Taki z falbaną. Też nie wiem, czy chcemy taki. Żeby ona nam nie zmarzła gdzieś po drodze. No może taki płaszczyk jej dajmy. To jest ten strój i buty. Albo takie, albo takie. No nie, no niech ma te wyższe. Akcesoria. Nakrycie głowy. Może mieć chustkę. Nie, brak. Szyja, naszyjnik. No niech ma taki naszyjnik. Lewa ręka, co to jest, nie wiem, ale brak. Dobra, i to by było wszystko, tak? To wychodzimy tu. Wow, się boję. Użyj W S A D, aby się poruszać. Dobra. Gdzie w tą? Myszką się rozglądamy. A E co to jest? Aha, to jest tu. Nie, wychodzimy, dziewczyno. Grafika mi coś tu, ale wam powiem, czekajcie, czy jak to jest w ustawieniach? Grafika. Preferowana jakość własna, pełna wysoka. Jest jakoś wysoka rozdzielczość, skala rozdzielczości. O, jakość chmur, jakość cieni. Czy, czyli taki kolor po prostu tutaj ewidentnie jest? Chyba. Dobra. Wstecz. Nie, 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 kontynuuj grę. Przytrzymaj shift podczas ruchu, aby biec. No to tak jak w Wiesławie. Dobra. Naciśnij spację, aby skoczyć. Hello. Dobra. Naciśnij E, aby podnieść klapę. Czyli tu jest E. Znajdujesz narzędzie. Możesz się wyposażyć w narzędzia i umiejętności za pomocą menu kołowego. O działaniu i zastosowaniu każdego narzędzia i umiejętności dowiesz się z menu kołowego. OK. Rzuć blask na ciemność i odkryj to, co, co ukryte. C T R L-em otwieramy menu kołowe. Dobra. Wybierz lampę i wyposaż ją. Tu jest lampa. Przytrzymaj. Mhm. Przejdź przez mgłę. Czyli w którą stronę oni nazywają przejdź przez mgłę? Bo wszędzie jest mgła.
Czy chcesz wyjść? Jeśli zamierzasz dalej dostosować, może zostać, lustra, zostań. Aha, dobra. Czyli ja tu mam te lustro. Ja już nie chcę dostosowywać postaci, czyli teraz możemy raczej wyjść, tak? Dobra, to biegnij przed siebie. I jest tak, no wyjdź już. Okej. Idziemy. Jadalne grzyby, to są jakieś pewnie podpowiedzi takie drobne, tak? Tutaj, które mamy. Mhm. Wyróżniają się... O, nie zdążyłam przeczytać. No to graficznie mi tu coś nie pasuje z tym pomarańczą, ale, ale... Może to tak ma być? Zgaś lampę. Laska. Menu kołowe. Czym to się, czym to się pozbywało z tego menu kołowego? Q R? Co tam jest Q R? Brak. A shiftem? Może przypadkiem, bo nie pamiętam. Shiftem chyba. I ja teraz nie pamiętam, czym się to robiło, żeby tego nie mieć. Tu daj na to. I co ma z tą lampą chodzić cały czas? A gdzie my mamy iść w ogóle? Czy my coś tu mamy zbierać? Tu jest jakaś droga. Jakiś cel te... Dobra, tu gdzieś idziemy. Jest jakiś typek. Bogdan Kupiec. Orzesz, cholerne koło wzięło i odpadło. Zdaje się, że poleciało ścieżką w stronę mostu. Byle jaka robota, no i masz. Mogłabyś je dla mnie odszukać? No mogłabym. E, porozmawiaj. Dobra. Aha, czyli mamy mu przynieść te koło. Poleciało w stronę mostu. No jest. Podnieś. A, Q. Co ona ma z tą wstążką chodzić? Z tą tą? Czekajcie, wyjdź. Nie, Q. Czekaj, czekaj, czekaj. Wyjdźmy z tego. Czy ja muszę nosić w ręce tą lampę?
Upuść. Znalazłaś moje koło, dzięki serdeczne. Daleko bym bez niego nie zajechał. Czekaj, wyglądasz znajomo. Nie, nic nie mów, zaraz sobie przypomnę. Szydercze piski i pomruki. Starość nie radość, jak śmiesz, Feliksie. Nigdy nie zapominam twarzy, ale czasem zdarza mi się je pomylić. Felix nam tam sapie, to chyba konik. Okej. Osiołek? Eee. Wspólnik biznesowy się podekscytował. Okej. Słuchaj, zatrzymam się w tych stronach na pewien czas. Jeśli będzie ci czegoś trzeba, zajrzyj do mnie, dam ci dobrą cenę na moje towary. A tu już nic nie zrobię, teraz nie ruszę. Mrożone piski. Nasze towary. I teraz ja się mogę popytać, tak? To już wiemy, kim jest. Wiemy, że jest kupcem. Tu, o. W zachodniej części ziem zwanych Jawią. Idąc tą drogą dotrzesz do wioski zwanej Kopanicą. Nie widują tam wielu przyjezdnych, więc na pewno będą mieli dla ciebie zajęcie. To ledwie garstka domów i pola, ale pobliska rzeka jest doprawdy przepiękna. Ale graficznie by to mogło być, słuchajcie, lepsze. Więc jakieś zwierzątko tu jest, widzicie, w tej kuli. Tu się spytaj, kim jesteś. Zwą mnie Bogdan, to nie moje prawdziwe imię, ale na razie przy nim zostajmy. Jestem wędrownym kupcem. Czy ja tu mam coś uwolnić? Czy ja muszę iść z tą lampą w tej ręce? Jak się chowa tą lampę? Nie no, graficznie to ja wam powiem, no jest trochę do kitu, nie? Ale może się ta historia rozwinie. Dajmy jej szansę. Na razie gramy w to dopiero piętnaście minut. Jak ja mam się tego pozbyć z tej ręki? Nie chcę tej lampy. Ja chcę brak. No i dalej mam to w ręce. No dobra, idź.
Jakieś i ekwipunek. Czekajcie, w ustawieniach. Pokaż przypisane przyciski. Czekajcie, automatyczne przełączanie ekwipunku jest tabulator. Inter, menu radialne, lewy kontrol. A potwierdzamy, wy-, a potwierdzić wybór w menu radialnym. Dobra, spacją. Pyk. Wróć. Czyli jak otworzę to, zrobię brak i spacją. No dalej mam tą lampę w ręce w tabulatorze. Tabulator mi nie wskakuje. Dlaczego to tak działa? Ja nie chcę chodzić z lampą w ręce. Tam nie wejdziemy. O, tu jest jakiś ludzik. Witaj w kopanicy, młoda przybyszko. No do graficznie jest do kitu. Przynajmniej na razie. Mhm. O, wiedźmowymi sprawkami w lesie. A ja muszę do niej iść, bo się mam nauczyć tego czarowania, nie? Hello. Natasza. Okej, opowiedz mi o staruszce z lasu. Groźny relikt mroku w przeszłości. Hmm. Eee. Tak, tak. Jaka jest ta rzeka? Graf, e, fabuła zaczyna być fajna, tylko mówię, no grafika coś mi tutaj kuleje. E, komarów jest dużo. Dobra. Tu jeszcze jest ktoś, z kim możemy pogadać. To już jest. No co ty powiesz ciekawego? Hmm? <laughs> Żegnaj.
Tam jakieś kuski są. Czy tu możemy wejść w to obejście? Czy my z nią tu już rozmawialiśmy? Rozmawialiśmy z Nataszą. Żegnaj. Tu jakieś obejście jest. Kuski są. To chyba imituje siano. No, powiedz mi o staruszce z lasu. Co jeszcze? Okej. Czy ja muszę z wszystkimi ludźmi we wiosce zagadać? A co nam pani tutaj powie? Okej. Dobra, gdzie powinna mi? Gdzieś w pobliskim lesie, dobra. Okej. Teraz ci pójdziemy poszukać. A, a czy tu... O, tym możemy przesunąć, super. A, Enterem? E, podnieś. To nie ta zaginiona, upuść. W lesie. Ja muszę jakoś ten las znaleźć. Ups, tam nie przeskoczymy przez ten płot? Nie. Przeskoczymy, dobra, tam jest chyba ten las. Tu jest jakaś mapka pod M? Nie ma. Dobra, jakiś kruk.
Posłuchaj mnie, stąpaj ostrożnie, dziecino. Te lasy są pełne niebezpieczeństw dla nieostrożnych i nieprzygotowanych. Mhm. Powiadają, że chcą utrzymać stare praktyki przy życiu i że czci starożytnych bogów. Okej. Dobra, spróbujmy znaleźć tą staruszkę. Znajdź je na kompasie w górnej części ekranu. Zaznacz na kompasie. O dobra, tam jest kompas. Okej. Czyli my byśmy musieli w tą stronę iść. Dobra, spróbujemy znaleźć w tym odcinku jeszcze... A to jest ta rzeka. Wow, jest tam. Nie, to może my sobie na tej kąpieli w rzece ten odcineczek zakończymy. Te nasze takie... Co tu jest? Interakcja. Wieniec siana otrzymałaś. Okej. Mała stara. A myśmy jeszcze mieli poszukać tej kozy, nie? W lesie. Poczekajcie. Mieliśmy jeszcze kozy poszukać. Czekaj, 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 C T R L. Gdzie ta koza może być? Koza miała być gdzieś w lesie. Co tam jest? Tam jest domek, ale domek, domek, domek. Czyli byśmy musieli iść w tą stronę. Tu jeszcze kózka miała być gdzieś znaleziona. Tam już dalej nie wejdziemy, dobrze. O, jest ta koza, okej, mamy ją. E, tu. A nie, to jest ta pani.
Dobrze, to ja myślę, że my sobie może na tym ten odcinek zakończmy. Jak na pierwszy odcinek, nasze pierwsze spojrzenie. I w następnym odcineczku spróbujemy może znaleźć kozę i poszukać tej wioski. Yy, poszukać, Boże, tego domku Baby Jagi. Że ja się z wami będę już żegnała. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!